Z nami trener Zbigniew Raubo. Czwartek wieczorem, jutro półfinały. No i tak, mamy trzech półfinalistów. I myślę, że gdyby ktoś spytał em, trenera, czy byłby zadowolony z trzech półfinałów, to myślę, że powiedziałby trener, że tak.
Dzień dobry. Przede wszystkim ja, jadąc tu do Kołobrzegu, mówiłem od razu, że będą trzy cztery półfinały, nie? To większość znawców boksu patrzy na mnie z przymrużeniem oka, bo to, co mówię, nie każdemu pasuje do jego koncepcji. I są trzy medale i szkoda, bo były, była szansa na to, żeby tych półfinałów było cztery albo nawet pięć.
Zgadza się, trener zawsze mówi w bardzo optymistycznym tonie wszystko. Natomiast tak właśnie realnie patrząc, znaczy trener rozumiem, że naprawdę wierzył w te, te cztery półfinały, natomiast e, znany jest też trener z tej swojej właśnie, e, z tego entuzjazmu i nie zawsze wszyscy go podzielają.
No, czy, czy to jest entuzjazm, czy jakieś fajne chęci. Ja znam Stasia Łakomca, bo to jest przede wszystkim impreza trenera Stasia Łakomca i sztabu szkoleniowego trenera Irka Przywary, Jarka Poznalskiego czy trenera Lewandowskiego. I, i wiem, na co ich stać. Byłem, razem pracowaliśmy ze Stasiem parę ładnych lat w Gwardii, później byłem jego współpracownikiem, asystentem. Dzisiaj tu jestem bardziej gościnnie i wiem, na co stać Stanisława i, i tych ludzi, z którzy z nimi są. I no, byłoby to niepoważne mówić, że nic nie zrobi. Mało tego, ja przyjadąc tutaj powiedziałem na dzień dobry Stasiowi, że ja widzę dwóch polskich zawodników w finale, nie? I to też tak patrzyli na mnie, kurtka, co on gada, nie? Chyba się chce przylizać. Nic z tych rzeczy, bo z tej trójki dwóch zawodników, jeżeli zaboksują na swoim poziomie, nie będę wymieniał kto, to będziemy mieli dwóch finalistów.
<clears throat> No to pojedźmy tak o tych półfinalistów od dołu. E, sześćdziesiąt dziewięć, Wiktorzak.
Ja, ja się nie odważę oceniać, e, oceniać i mówić nazwisk, kto będzie w finale.
Nie, nie, chodzi mi o, o dotych, dotychczasowe starty.
Wygrał dwie walki, jest w półfinale. Półfinał jest to wielka niewiadoma, bo przeciwnik też wygrał dwie walki.
Szanse pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to samo mogę powiedzieć o, no, o Koziołku, który jest, jest wychowankiem nieżyjącego dzisiaj, szkoda, trenera Józka Warchoła i tam nawet mówimy, że trener Józek Warchoł tam gdzieś z góry patrzy i, i dopinguje Konrada, żeby, żeby był jak najwyżej. I, i, i tak samo wchodząc do ringu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, mały Mroczkowski boksuje z zawodnikiem, który był mistrzem świata kadetów, ale Mroczek z nim sobie poradził na jednym z turniejów w walce w Szczecinie i też mimo tego, że ostatnio wygrał z nim przed rokiem, ja dalej stawiam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo przeciwnik niemiecki, znana postać w świecie boksu kadetów, nie jest to, jak to się mówi, przypadkowo nie jest w półfinale. Nie? I wszystkie walki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, aczkolwiek jednak serce mi podpowiada i rozum, że będzie dwóch w finale.
Czyli nie wyciągnę nazwiska. Wrócę do tych półfinałów i właśnie do Kamila. No, brzydko zrobiła się ta walka. Czy to jest jeszcze brak doświadczenia z jego strony, że nie potrafił sobie poradzić z tak boksującym Anglikiem?
O, jak ja bym chciał być mistrzem olimpijskim po bardzo brzydkich, po bardzo brzydkich walkach. Naprawdę, to było moje marzenie, a to marzenie mi się nie spełniło, nie? <laughs> Bo, bo nie, nie ocenia się, nie ocenia się, zwycięzców się nie ocenia, jestem daleki od tego, jest zwycięstwem i koniec. Tak się potoczyło. Jeden trzymał, drugi trzymał. Tam mogło być różnie. Mógł zostać Mroczkowski zdyskwalifikowany i nie mógł zostać Niemiec. Brzydka walka, ale zwycięstwo jest naszego zawodnika i nigdzie na świecie by nie krytykowali swojego zawodnika, który wygrywa i naprawdę wielki sukces Kamila Mroczkowskiego, fajnie, że wygrał.
Czyli na razie niech wygrywa brzydko, potem materiał do analizy co najwyżej, tak?
No kurtka, no naprawdę wielu kibiców by chciało analizować, czemu ktoś jest w bardzo brzydkim stylu mistrzem olimpijskim, nie?
Znaczy ja broń Boże nie zarzucam nic Kamilowi, bo ja tak mam podobne zdanie, tylko chodzi mi o to, że tam prawdopodobnie za rok, dwa, jak będzie już bardziej doświadczonym zawodnikiem, będzie miał więcej walk na koncie, to i z takim zawodnikiem sobie będzie łatwiej poradzić, tak? I z takim chaosem w ringu.
To dotyczy jednej i drugiej strony. Anglik też za rok będzie bardziej doświadczony i może się nie dawać w bijatyki, a nie w szarpanie, w szarpanie z Kamilem Mroczkowskim i może z nim wygrać całkiem inaczej. I, i co do tego jestem naprawdę ostrożny, bo gdybyśmy widzieli początki wielkich, wielkich mistrzów świata, to oni naprawdę brzydko kiedyś boksowali. Dzisiaj są fenomena, fenomenami ringu i życzę tego wszystkim naszym zawodnikom, że dzisiaj może nie za ładnie, poprawnie boksują, ale Sprawa techniki, taktyki, to, to jest, to jest czas, na to trzeba dużo czasu, ale serce, serce mają dzisiaj naprawdę, wyróżniają się tu na tym, na tej sali, na tym obiekcie, na tych mistrzostwach. Możemy być przykładem dla wszystkich, jak sercem można chcieć wygrać, co pokazał Koziołek, co pokazał e, nawet Mroczkowski, co, co wczoraj w walce e, nieszczęśliwej, nieszczęsnej walce Maćka Żurakowskiego, że, że ambicją wszystko zrobił i, i pięć sekund brakło, brakło naprawdę do pełni szczęścia. I tutaj sprawy techniki to są sprawa trenerów. Serca trener nie da. Ci, serce, ci chłopcy serce mają i o to o przyszłość polskiego boksu możemy być spokojni.
Temu Żurakowskiemu to troszeczkę sędzia popsuł krwi, bo według mnie był, delikatnie mówiąc, nadgorliwy i to byłaby ta czwarta medalowa pozycja, prawda? Trener mówi serce. To mi się od razu Stoczyński też przypomina, jak leżą na deskach, tak, dwa razy liczony w pierwszej rundzie, wygrywa walkę. Co prawda w jednej szesnastej przegrał, ale w jednej ósmej przegrał, ale pokazał jaja w tej pierwszej walce. No i właśnie Konrad Kozłowski, który tym pressingiem, waga średnia, taki pressing to mi się trochę przypomina, oczywiście inny niby styl boksowania, ale Tomek Jabłoński, który też zajeżdża tych swoich rywali. Rzeczywiście serce chłopcy mają.
Nie wiem, czy pan słyszał, co mówiłem, to,
Ja, ja, ja tylko potwierdzam, potwierdzam, że się zgadzam.
że serce i ambicją i sercem cała polska reprezentacja, bez względu na to, który wygrał, który przegrał, w jakiejkolwiek fazie, może być przykładem dla, dla naprawdę dla całej reszty, jak sercem i wolą walki można wygrać. Zero respektu, a, a, a całe tamte sprawy, to, że Maćkowi wypadł ochraniacz, no, no, no naprawdę ja, ja mnie zamurowało, bo byłem pewny, że to zawodnikowi, przeciwnikowi wypadła szczęka. Dopiero pod światło zobaczyłem, że to była przeźroczysta, bo rosyjski zawodnik miał białą, nie? I, i, i zeszło ze mnie powietrze. Stało się no, no wielki, wielki zbieg, zbieg dziwnych splot okoliczności, który no, no, możemy sobie teraz gdybać, możemy analizę rozkładać, werdyktu nikt nie zmieni, a sędzia zrobił to, co do niego należy, bo nawet na odprawie sędziów analizowana była ta walka i tam sędziowie wszyscy stwierdzili, że szczęka wypadała, nieprzygotowana do walki, źle, źle ułożona szczęka. Jest to po prostu tak, jakby panu rękawice spadały, czy buty spadały, co chwilę by pan wiązał, sędzia ma prawo wyrzucić za nieprzygotowanie do walki i, i nikt się dzisiaj nie zastanawia, czy on wypluł, czy ona sama wypadła. Fakt faktem, że dwa razy szczęka wypadła Jeżeli ma, w momencie, kiedy Maciek atakował i nie przyjmował żadnego ciosu, to, to jest najgorsze, że otworzył za szeroko buzię i, i ona wypadła, nie? Że nerwy, nerwy go, ambicja go tak pochłonęła, co miał wszystkie, jak to się mówi, e, zwoje, zwoje nerwowe na to, żeby dopaść przeciwnika i zapomniał zamknąć buzi, nie? To, no, to się zdarza i naprawdę wielka, wielka szkoda. Byłby czwarty medal, mógłby być któryś tam finał więcej, nie? Ale, ale i abym miał tylko tego typu problemy w seniorskim boksie, że mamy bardzo wielkie serce, bardzo wielką ambicję, chłopcy mieli, a ja z techniką sobie poradzę.
Gdzieś ostatnio po tych latach posłuchy napływają te medale. Tutaj dwa z Mistrzostw Europy Seniorów, rok wcześniej już Igor Jakubowski, tak? Mistrzostwo Unii Europejskiej, to już jakiś taki sygnał był. Teraz przynajmniej te trzy brązy, mam nadzieję, że trzy złota, zobaczymy, jak to się skończy. To jest realny wzrost e, poziomu tego pięściarstwa w Polsce, czy taki trochę wypadkowa jakaś e, uzdolnionych chłopaków kilku się pojawiło, czy generalnie cały boks poszedł troch, troszeczkę chociaż w górę?
Najpierw chciałem jeszcze zauważyć, że był brązowy medal Mateusza Polskiego na igrzyskach.
Przepraszam, zgadza się.
Na igrzyskach, nie, to trener ma pamiętać. <coughs> Dziennikarze nie muszą. Mateusza Polskiego w Baku. To, to, co się teraz dzieje, to nie jest... Eksperci mówią, że to jest fuks, że to przypadek, Raubo dziecko szczęścia, teraz będą mówili Łakomiec dziecko szczęścia, a ja uważam, że nie, że to jest... Ileś lat było posłuchy. E, kadra trenerska jest taka, jaka jest. Na razie przez następne dwa trzy miesiące innej nie będzie. I, i widać, i widać efekty pracy trenerów. <clears throat> Kto z tymi zawodnikami pracował, pracuje na co dzień w klubie, kto jest trener Łakomiec, ma doświadczony sztab szkoleniowy i, i to jest po prostu następstwo tego, co było rok, dwa, trzy. Karol Kowal, który tu startował, Sebastian Wiktorzak, który już tu jest w półfinale, byli dwa lata temu ze mną na Mistrzostwach Świata Kadetów w Kijowie. Tam im, tam poprzegrywali pierwsze pojedynki, ale tutaj już Karol jedną walkę wygrał, wygrał, pokonał reprezentanta Ukrainy, przegrał następną z Irlandczykiem, a Sebastian Wiktorzak wygrał dwie walki. To gdzieś tam jakieś jest, to nie jest przypadkowa, to jest jakieś tam szkolenie, bo przez dwa lata ci chłopcy startują w grupie wiekowej wyżej i sobie nieźle radzą.
A gdyby pan miał taką tezę postawić, co by mogło naprawdę ruszyć ten boks, to byłaby ta liga? Oczywiście rozmawiałem o świecie idealnym, tak? Sobie tylko dywagujemy. Co by mogło ruszyć jeszcze bardziej ten nasz boks?
Ja, ja powiem tak, że co by mogło ruszyć? Cały? Ciągle, ciągle y, mówiło się, mówi się, że komuna to wszystko źle, co za komuny było wszystko źle, że to, tamto, że szkoły jakieś tam były, kluby. Dzisiaj nasz system sportu dzieci i młodzieży przejął zgnity Zachód. Cała Anglia, cała Francja, Włochy, Niemcy i inne kraje bazują na takich samych zasadach jak myśmy w Polsce ileś tam. Szkoła, internat, trening, szkoła, internat, trening. Państwo za wszystko płaci, dzieci mają możliwości realizowania swoich marzeń i to nie tylko tutaj dotyczy to systemu sportowego, bo każdej innej dziedziny życia państwo umożliwia młodzieży, młodzieży realizowanie swoich marzeń, swoich doświadczeń, dokształcania się, szkolenia, a u nas, u nas te szkoły mistrzostwa sportowego, Szkoła Mistrzostwa Sportowego w zasadzie działa w dwóch, trzech dyscyplinach. Jest to siatkówka, jest to koszykówka i, i w narciarstwie trochę drgnęło. U nas jest jedna szkoła w Szczecinie, ale gdyby każde województwo przejęło na siebie ciężar pilnowania dzieci i dofinansowywania dzieci w każdej dziedzinie i, i nauki, i sportu, to byśmy mieli ten idealny świat, który ma dzisiaj cała, cała Europa i, i Ameryka.
To co, w takim razie dziękuję za wywiad i mam nadzieję, że porozmawiamy już po dekoracji przynajmniej jednego złotego medalisty.
A naprawdę nie miałbym nic przeciwko temu.
My również dziękuję bardzo.
Dziękuję.